Mrągowskie Centrum Kształcenia, powiatowa jednostka edukacyjna, która istnieje od 8 lat i podlega pod powiat mrągowski, jest ośrodkiem, który ma bardzo szeroką ofertę praktycznie dla każdego chętnego. Nacisk kładziony jest na kierunki kształcenia w zawodach najbardziej potrzebnych na lokalnym rynku pracy. W ramach kształcenia ustawicznego dorośli mieszkańcy naszego powiatu mogą bezpłatnie nabyć nowe umiejętności zawodowe.
Prowadzimy szkoły dla dorosłych w następujących zawodach. Jest to technik informatyk, technik rachunkowości, technik obsługi turystycznej, technik prac biurowych, technik bezpieczeństwa i higieny pracy. Następnie prowadzimy uzupełniające liceum ogólnokształcące dla dorosłych i liceum ogólnokształcące dla dorosłych.
Dla młodych ludzi odbywają się zajęcia w ramach Centrum Kształcenia Praktycznego.
Prowadzimy praktykę, zajęcia praktyczne dla zawodu operator obrabiarek skrawających, ślusarz, mechanik monter maszyn i urządzeń, mechanik pojazdów samochodowych i krawiec.
Od 1 września, czyli nowego roku szkolnego, oferta MCK będzie bogatsza. Pojawią się dwa nowe kierunki: technik hotelarz i technik organizacji usług gastronomicznych. To dzięki pozyskanym przez powiat mrągowski środkom z Unii Europejskiej. Na bazie Mazurskiego Centrum Kształcenia powstaje nowoczesny kompleks gastronomiczno-hotelarski z europejskim wyposażeniem. Jego koszt to ponad 3 miliony złotych.